Nieprawdopodobne, jak jest zimno.
Tak.
Ja wchodzę w płetwach.
Ja wchodzę w spodenki.
Gości serii wyłowi.
Może nas wyłowi.
Bany! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj widzę, w dzisiejszym odcinku będziemy wchodzić.
Dzisiaj jest lodówa.
Nie, jest zajebiście. Malediwy, kurwa, 300 stopni.
Dzisiaj odcinek z Malediwów. <laughs>
Dzisiaj nasza śmierć. Taką sobie wybraliśmy, trudno. Co? Spróbujemy się rozgrzać. Robimy to pierwszy raz w życiu, także myślę, że będzie ciekawie.
Słoneczko daje falnik. Dzisiaj będzie...
Żeby nie było za łatwo oczywiście, to przygotowaliśmy pytania. Czas, w którym będziemy w jeziorze, to jest 5 minut. I po prostu będziemy sobie zadawali pytania. Każde pytanie, widzowie, które odpowiemy dobrze, po prostu będą skracały nasz czas w wodzie o 20 sekund. Natomiast pytanie, na które odpowiemy źle, będzie... O kurwa!
Co to przeszkadza?
Mama, mama. A pytanie, na które odpowiemy źle, będzie przedłużało nasz czas w wodzie też o 20 sekund.
<laughs>
Także myślę, że będzie kupa śmiechu. My się przebieramy, robimy rozgrzewę i się wpierdalamy. <laughs>
Panowie, jeszcze test wody. Szybki test wody, szybki test wody, dawaj.
Te z wody? Te z wody? Co to za bajoro?
Chłopie, lód jest.
Dawaj, weź zobacz, zobacz, Wojtek.
Lód jest? Lód jest? O kurwa, nie wejdę. Nie wejdę. Nie wejdę.
<laughs> Pokaż.
Jest lodówa.
O ja, jest grubo.
O nie. Nie. No.
Dobra, przebieramy się i robimy rozgrzewę, nie?
Czy bagno jakieś?
Bagno.
Bagno, miał kurde, bagno.
Dawać, panowie, rozbieranko. <laughs>
Wziąłeś klapeczki nawet?
No mam klapki, ale ja wchodzę w płetwach, kurwa.
Nie mam klapeczek.
Te płetwy to jest taki content, że...
No. Dobra, czekaj, bo to jest najgorsze uczucie na świecie. Ja pierdolę.
Ja pierwszy. Dawaj.
Dawaj, Wojtek, dawaj, a ty co?
Upa!
Upa, umpa, lumpa.
Kurwa! Ej! Nie! Taki zimny! Nie we... O kurwa!
Dawaj, Wojtek, bo Maciek już bez koszuli.
Chłopie! Na tym się stać nie da! Ej! Dotknij sobie stopą, chłopie, piachu!
O, dejam, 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 kurwa, dejam, dejam.
Nie da się! O!
Gdzie jest to?
O!
Ej, ej, co jest? Czego nie ma?
Ej, ej, przysięgam wam, nie da się stać, nie da się stać, to jest za zimne.
No to dawaj, rozbieraj się, rozgrzewka będzie.
Mi stopy odmarzają. Jak zimno! To muszę pobiegać.
Kurwa.
Ma.
<laughs> Jaki to jest, kurwa, agent?
Ale zimne!
On jest w kurtce, ściągnął, kurwa, buty, już mu zimno.
Ale zimne!
<laughs> Ale czemu się nie rozbiera?
Nie wiem, bo mu zimno, patrz.
Wojtek!
Patrz, co on robi.
Wojtek, bo widzowie są zawiedzeni.
Nie! Nie wejdę!
Ale widzowie są zawiedzeni.
Nie wejdę! Przepraszam. <laughs> O, ale zimne!
Słuchaj, kurwa.
Ej, mnie stopy bolą, mi odmarzły stopy. Ja się czuję, jakbym chodził po lodzie, naprawdę, ten piach jest tak zimny. Nie da się wytrzymać. O!
Ten dalej, kurwa, kurwa.
O! Czekaj. <laughs> Czekaj, dobra, ściągam, ściągam.
Kurwa, dawaj!
O! Czekaj.
Macias, jak tam?
Nie, jest dramat, chłopie, płetwy ubieram.
O. Ej, ale...
Jak ja lubię być w formie kamerzysty, kurwa.
Ej! Ej! Ale to nie chodzi o zimno, chłopie, tutaj. Nie da się na tym stać. Nie da się, ten piach jest za zimny.
Kurwa mać! Kurwa! Co? Dawaj chłopy, mamy!
Kurwa, nie mogę!
Ej! Naokoło jeziora rozgrzewka.
A mogę w dół jeszcze rozgrzać?
Dawaj!
Wojtek, ale ty kurwa przyciągasz. Maciej suty stoją czy nie?
Chłopy! Pato.
La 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 la.
Chodź, rozgrzewka! O!
On ma szepek? Nie, kurwa.
Jak kurwa zimno!
Macia, ty rękawiczek nie masz?
Nie.
Ej, nie mogę! Stopy, nie jest zimno w stopy!
A ty Wojtek, kurwa.
O!
Rozgrzewkę!
Termowy content, kurwa.
Dobra, wstawaj.
Icy Tower, kurwa.
Dawaj!
Ty Wojtek, pokaż się, Wojtek. <laughs> Jak Icy Tower wygląda.
Dawaj, rozgrzewka!
Chcemy rapę.
Ja prowadzę. O, sorry, niechcący.
Kurwo!
Prowadzę. Niechcący. Dawaj. Ja prowadzę.
Ty kurwa.
Prowadź!
I skipy lecimy, panowie, skipy.
Łapy.
Łapy, łapy, łapy! Łapy!
Do tyłu.
Kipte!
3, 2, 1, start! O kurwa. Ten jak sprinta jebnął. I co, lepiej, cieplej?
Trochę tak.
Ta?
Trochę tak. Ej. Dymkę mam, czekaj. Widzowie, zmieniamy zasady gry. Nie 5 minut, a 3. Bo już ledwo żyję.
<laughs>
Wojtek też. Także 3 nie wytrzymamy, to nasz pierwszy raz, więc musicie zrozumieć.
5 nie wytrzymacie.
5.
No.
5 nie wytrzymamy, wchodzimy na 3. Ła! Dobra.
Widzowie, pytanie kontrolne dla was. Uwaga, co wy byście dali. A tylko nie chcę wyostrzyć. Odpowiedź dajcie w komentarzu. Panowie, pytanie na rozruszanie. Pierwsze pytanie na rozruszanie.
Dalej.
Tak.
Atrybutem wróżki nie jest czarny kot, talia kart, bilardowa kula, kryształowa kula.
Winer, nie.
Jeszcze raz.
Atrybutem wróżki nie jest czarny kot, talia kart, bilardowa kula, kryształowa kula.
Kryształowa kula.
Czarna kula.
No, co ja powiedziałem.
Bilardowa kula.
Dobrze? Nie?
Obaj źle, wypierdalać do wody. <laughs>
Boro, ktoś ci gwałci kota.
Tyś, ła, tyś, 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 ja, tyś, tyś, ła, ja, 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 ale zimno.
Boro, Boro, kota ci ruchają.
Dobra, wchodzimy.
Panie i panowie, wyścig o to, kto przypierdoli, pierwszy tam wskakuje. Jesteście gotowi? Start!
Mbappé!
Ale się wypierdolił śmiesznie.
Ale zimno!
Widzowie, zasady. Dopiero jak siura zamoczą, kurwa, dopiero czas włączamy.
Dawaj!
Dawaj, od pasa dopiero mierzymy.
Macias!
Macios!
Dawaj, no ty kurwo!
Przepraszam.
Dawaj!
Rękawiczki! Kurwa!
Dawaj, Macias!
Mów.
Śmieciu!
Dawaj, musisz sukcesywnie do przodu, nie możesz się zatrzymywać. Dawaj, bo czas nawet nie leci jeszcze.
Ej, mów już proszę, mów, bo się naprawdę jest przejebany, to jest pierwszy raz, mówcie!
Nie, dawaj dalej! Do pasa! Do ust!
Mów!
Do ust!
Mów!
Do ust!
Siadaj!
No siada!
Siadaj!
Do ust!
Siadaj!
Ej!
No nie, ale tak nie ma sensu!
Siadaj!
Dawaj dalej!
Siadaj, Maciej!
No chłopie, ty po kolana jesteś, dalej!
Czekaj.
Dalej, rozgrzewaj!
Dawaj, na raz, dwa, trzy, siadaj. Raz, dwa, trzy. Dawaj, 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 siadaj.
No mów, no jestem, kurwa, mów!
Co? No to jest oszustwo!
No mów, kurwa!
No jak? No dalej idź!
Mów, bo wychodzę!
Dobra.
Dawaj!
Jedzie!
Czekaj, start czasu.
Dawaj!
Pierwsze pytanie!
Poszedł czas.
No!
Znane polskie przysłowie mówi: a kto z nami nie wypije? A. Zęby niech umyje. B. Niech się pod stół skryje. C. Tego we dwa kije. D. Niech spać idzie.
Niech się poseł skryje, baby! No!
Źle.
Co kurwa?
Co źle? Tego we dwa kije było. Dobra odpowiedź. Czemu?
No tak, bo tak jest, no tak jest poprawnie.
Źle! Masz plus 20 sekund! Dobra.
Szybciej!
Konstrukcja ułatwiająca wyciąganie wiader z wodą ze studni oraz spotykana na budowie to A. Czapla. B. Bocian. C. Żuraw. D. Kormoran.
Kurwa, kormoran!
<laughs> Źle.
D!
Dobrze?
Nie!
Yeah.
Dawaj!
Jeszcze trzy pytania! Dokończ przysłowie! W marcu jak? A.
Garncu!
Garcu!
Garncu!
B. W garcu!
Nie!
Zostały tylko 2 minuty.
Dobra. Czwarte pytanie! Czym jest sorbet? A. Ciastem. B. Deserem. C. Ostrym sosem. D. Zupą.
Deserem!
Deser!
Ja!
Jest dobrze! Ostatnie pytanie! Ostatnie pytanie! ETC. Kropka. To odpowiednik polskiego A. Między innymi B. To znaczy C. Ciąg dalszy nastąpi. D. I tak dalej.
Między innymi!
Między innymi zaznaczamy A między innymi.
Źle. Źle.
Źle! D i tak dalej. Siedzisz! Dalej! Kim według mitów greckich byli cyklopi? A. Władcami mórz. B. Jednookimi olbrzymami.
Nie!
<laughs> Tak jest!
Jo! Dalej!
43 sekundy.
Na jakie miasto? Na jakie miasto spadła pierwsza bomba atomowa?
Hiroshima, baby!
Jest Hiroshima odpowiedź!
Minus 20?
Jest dobrze! Tak, minus 20!
20? 10 sekund. Dawaj pytanie jeszcze jedno.
Hiroshima, baby! Kanał! Kanał Suez!
Koniec czasu, koniec czasu. Tak jest!
No nie!
Tak jest!
Nie wyjdę.
Jak nie? Podobało się?
Ej, kamery nie oblej.
Pierwsze sekundy. Przepraszam, że nie wszedłem aż tutaj, potąd, ale tu mam wszystko, widzowie, zamoczone. Patrzcie, jest woda normalnie.
Fiutek już taki mały, że...
Fiut jest mikroskopijny. Hiroshima, baby!
Uuu, ale zimno, ale zimno. Katarek jest, będę chory. Będę chory.
Zasadecznie.
Wydaje mi się, że ucieknę szybko do domu. I zostawimy Maciasa tutaj. W tych kurwa płetwach. <laughs> Tak, sam będzie, tak, bez w gatkach zostanie.
Samego? Bez ubrań?
W czapeczce i w płetwach. Będzie wracał do domku.
<laughs> Idzie.
Idzie bohater, idzie bohater.
Paddy mat, kurwa. I co, jak tam, Maciej?
Ale zimno. Jak było?
Lata mi odmarza.
I uwaga, runda druga, proszę państwa, Wojkinio, Wojtasio, Miałachinio!
Shit show on fire! La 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 shit show on fire!
Shit show on fire! Show on fire!
Dobra, masz to.
La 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 la.
Co?
Klapki przy brzegu zostawiasz?
Nie, ja w klapkach.
A zgubisz je w chuj.
Myślisz?
No mówię ci.
Ale jest tak zimny piach, że po prostu nie da się stać.
No to dawaj, wbijaj od razu, no zgubisz je od razu, mówię ci. <laughs>
O, ale boli!
Dawaj, bo jeszcze czas nawet nie leci.
Nie! Czekaj! O! O!
No nie wracaj, ej!
O! Czekaj! O!
Wojtas, kurwa!
O, ale boli!
Ty pizdo jebana, ty do mnie gadałeś!
Czekaj! O!
Ty cioto, ja ani razu nie wyszedłem.
Jak boli!
Właź!
O! Moje kości! Czekaj, ja kości czuję, chłopie!
No ale ja też, ty myślisz, że co?
Ale ja...
Icy Tower, co ty kurwa?
Ej! Mi się coś stanie na zdrowiu, to co?
Patrz! Patrz na moje nogi.
O! Ej!
Całe czerwone, stary. Ja później pokażę stopę po odcinku.
Ej! O! Ej, ja tu kurwa...
O, dla stópkarzy będzie!
Ej! Ryzykuję zdrowiem!
<laughs> Ale to na OnlyFansie będzie.
Dobra, właź! Na OnlyFansie.
No Wojtas, no co ty?
Nie da rady.
No to gaz w oczy. Ej, no tak, gaz w oczy, kurwa, ja mam plecak, no.
Nie.
Kara, no w każdym odcinku miał być karą.
Wchodzisz albo nie, pewnie. Jak nie wejdziesz szybko, to kara.
<laughs> Gaz w oczy.
Dobra.
Widzowie, żeby nie było, możesz jeszcze szybko pokazać. Tutaj wszystko było moczone, także pod...
No dawaj!
Dawaj.
Ej!
Ej, usiądź no! I czas start! Czas start, jedziemy! Pierwsze pytanie. Dawaj.
Jeśli jesteśmy zadowoleni z obsługi w kawiarni, do rachunku doliczamy napitek, napiwek, podpiwek.
Napiwek! Napiwek!
Dobrze. Dobrze, dobrze, jedziemy.
Minus 20.
Minus 20. Co nie należy do ekwipunku płetwonurka? Butla z tlenem, płetwy, maska, raki.
Raki! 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 Raki!
Dobrze.
Minus 40.
Kurwa, ale łatwy mam.
No.
Która z wymienionych książek dla dzieci napisał Jan Brzechwa? Biały Kieł, Król Maciuś I, Akademia Pana Kleksa, Dzieci z Bullerby.
Kurwa, bulerwy!
Źle!
Plus 20.
Haha, plus 20.
Nie, plus 20 zostało.
Plus 20.
Ojciec Chrzestny to film i książka opowiadająca o rodzinie pochodzenia rosyjskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, włoskiego.
Minus 20.
Włoski! Włoski!
Minus 20 jest ogólnie rozrachunku.
Kurwa, dobrze! Plus dwa, no, dobrze.
Naprawdę?
Który
No to jest na zero.
z zespołów wylansował piosenkę pod tytułem Bal Wszystkich Świętych? Budka Suflera, Tilow, Myslovitz, Piersi.
T!
Łatwe. To źle.
Co? T!
Źle.
T! T! A!
Źle!
Minus 20 jest.
Minus 20, plus 20.
Nie, plus 20.
Schylaj się, kurwa, w brzuch!
Eee, do wody, bo będzie plus 20.
Mówiłem, jest cały brzuch!
Ej, nie ma.
Schylaj się!
Ja czas zatrzymuję.
Nie!
Schyl się! Ty nie masz w ogóle brzucha, zobacz.
Ja czas zatrzymałem.
A!
Czas zatrzymany jest dalej.
No! Kurwa, dawaj!
No nie, no nie ma.
Na jakim kanale możemy oglądać fakty?
Dawaj!
Polsat, TVP2, TVN, TVP1.
TVP1!
Ale czemu ty w wodzie nie jesteś?
I plus 20!
<laughs> Czyli plus 40 już ma.
<laughs> Ty kurwa durniu, tak! Jakiej barwy nie znajdziemy w drogowej sygnalizacji świetlnej? Zielonej, żółtej, fioletowej, czerwonej.
Fioletowa, fioletowa!
Dobrze! I jaki jest czas? Plus minus 20 teraz.
Nie, plus 20.
Poprzednia nazwa popularnej czeskiej kreskówki Sąsiedzi to druciarze, kluczyki, złote rączki, warsztatowe kaczki.
Już nie wiem. Ty jaki jest czas? Nie wiem w końcu jest.
Co kurwa, pół na pół biorę!
Jest 20 do przodu.
Pół na pół! Pół na pół!
Druciarze, kluczyki.
Kluczyki!
Źle!
Ile jest?
<laughs> Kurwa, chowaj się do wody!
Minus 40? Plus 40? Plus 40 jest?
Tak. Jak nazywa się zasłona w teatrze oddzielająca scenę od widowni? Parawan, kurtyna, portiera, kurtazja.
Kurtyna, kurtyna!
Dobrze, minus 20. Koniec.
Ej, za czemu się nie zanurzyłeś? Teraz się przyznawaj.
Ej, nie masz zanurzonego brzucha w ogóle. Miałbyś czerwone jak nogi. Ale zimno jest.
O.
Ja teraz wam pokażę swoje syry.
Ej, odmarzłem.
<laughs>
Odmarzłem. Daj bluzę, daj.
Ej, on do mnie gadał. On do mnie. Kurwa, nie zanurzasz się, a brzucha nie zanurzył.
Ja pierdolę.
To są ślady po zanurzonym brzuchu, widzę, czerwone. Jest czerwone, jest. Jest czerwone. Kratę też zanurzyłem, bo się wyjebałem dwa razy niechcący. Ale to był charakter, tak? To jest charakter.
Charakter na charakterze.
To jest charakter. Dobra, idziemy pokazać moje stopy teraz.
Widzowie OnlyFans ukośnik shit show.
Nie ma tam nic.
Proszę, <laughs> tam nic nie ma. <laughs>
<laughs> Ej, ale jest kurwa mikroskop, naprawdę malutki taki.
Tak? Pokaż dla widza.
Nie.
Pokaż dla widza, no co ty?
Jest taki mikroskop, że to jest chujowie.
No pokaż dla widza.
Pokażę, nie.
Wojtek zdejmij mu.
Ale tyłeczek wystaje.
Co ty za konstrukcja?
Czekaj. Dawaj, dawaj.
O, zostaw, zostaw mnie! Nie! Wpadnę z tobą. Chodź, chodź.
Maciek, a kogo to wrzuca na siebie?
Podnoś to. Zobaczymy, ja zaraz w golfem to kurwa wjadę.
I to byłoby wszystko w tym odcineczku. <laughs>
Nie, widzowie, no, sorry, że tak trochę pizdowato weszliśmy, ale to był nasz pierwszy raz. W następnym odcinku się poprawimy.
Pierwsze morsowanko w życiu.
Dajcie nam znać, spierdalaj.
Widzowie,
Dajcie nam znać, czy w komentarzu, czy się spodobało i czy byście chcieli na przykład zobaczyć jeszcze odcinek jeszcze raz z innymi konkurencjami. No i to tyle, zostawcie suba, łapę w górę, wiesz o co chodzi. Widzimy się, kurwa, po raz.
w kolejnym odcineczku.
Tak.
Miłej zabawy.
Miłej zabawy.
Nara.